Chinon było daleko, a podróż niebezpieczna. Angielscy i burgundzcy partyzanci trzymali kraj, a mały oddział był zmuszony przechodzić przez niektóre mosty, które wróg okupował. Trzeba było chodzić w nocy i ukrywać się w ciągu dnia. Towarzysze Joanny, przestraszeni, mówili o powrocie do Vaucouleurs. Nie bójcie się niczego, mówiła im, Bóg daje mi moją drogę, moi bracia w raju mówią mi, co mam robić. 12 dnia Joanna przybyła do Chinon ze swoimi towarzyszami z wioski Świętej Katarzyny. Wysłała list do króla, oznajmiając swoje przybycie. Dwór Karola był daleki od jednomyślności co do przyjęcia, jakie należy jej zgotować. La Trémouille, faworyt dnia, zazdrosny o wpływ, jaki zdobyła nad swoim panem, był zdecydowany usunąć wszelki wpływ zdolny wyrwać Karola z jego odrętwienia. Przez 2 dni rada dyskutowała, czy Delfin przyjmie natchnioną młodą kobietę.